O, jak mi się dzisiaj nic nie chciało. Tuż po pracy wsiadłem w pociąg do Wieliczki z nudów. Wydałem te 3,50, przejechałem przez te 15 minut do Wieliczki, żeby trochę złapać oddechu, żeby trochę poczuć innego, spokojnego, małego miasteczka, przespacerować się po tych fajnych skwerach. I tu nagle w Wieliczce wpadł mi do głowy pomysł, dusza blogera wygrała. I tak powstał ten odcinek. Do jakich sklepów warto zajść w Wieliczce, żeby kupić kraftowe piwo? Nie jest to takie proste. Oczywiście nie odwiedziłem wszystkich, tylko jest ich tam kilka na liście. No ale myślę, że dzięki temu zaoszczędzicie te 2 godziny szwendania się po Wieliczce, bo ja właśnie tyle czasu spędziłem na tym, żeby sobie obejść Wieliczkę, popodziwiać ładne widoczki, zajść do sklepów, spojrzeć na półeczkę z piwem i z ukrycia zrobić fotkę tejże półeczki. Więc zapraszam na taki odcinek. Jak się przyjmie, to może tam wrócę i może dokończę, że tak powiem, zwiedzanie wszystkich sklepów, większych, mniejszych marketów i zrobimy taką pełną listę sezon 2019. Zapraszam. Zaczynamy od ścisłego centrum i od delikatesów centrum w pobliżu rynku. Wydawać by się mogło, że to dobry sklep po to, żeby znaleźć tam kraft, ale nie, tam kraftu nie ma, nie ma co tam zaglądać. Kiedy ja tam byłem, były same koncerniaki. Jeszcze bliżej rynku znajduje się sklep Alkohole do 24, taka śmieszna nazwa, i tam również żadnych ciekawych piw nie znajdziemy, także nie ma się co tam wybierać. Ulica Słowackiego i Alkohole 24, tam już znajdziemy jakiś płomyk nadziei, ponieważ są tam piwa z browaru Trzy Korony i widziałem też butelkę z Corneliusa z serii Hazy. I to są takie trzy miejsca, które odwiedziłem, w których tak naprawdę po kraft nie ma co zachodzić, bo jego tam nie ma. Pani w tym ostatnim sklepie stwierdziła, że ma tylko dwóch klientów, którzy przychodzą właśnie po te piwa z Trzech Koron i z Corneliusa. Próbowała w piwa droższe, ale w ogóle to nie schodzi. Przechodzimy do miejsc, które warto odwiedzić. Pozostajemy jednak na ulicy Słowackiego, bo naprzeciwko punktu Alkohole 24 znajduje się sklep Market Point i tam już w lodówce znajdują się ciekawe piwa. Oprócz wymienionych wcześniej piw z serii Cornelius Hazy mamy także troszkę Ambera, m.in. Apę, Johannesa, Koźlak, Granda, Pszeniczniak, a także piwa z manufaktury piwnej, te raczej smakowe. Są także różnorakie łomże, jest nawet trybunalskie, także w czymś tam już możemy wybierać. Nie jest to może jakaś szeroka oferta kraftowa, ale już powoli zbliżamy się w tą stronę. Oddalamy się nieco od centrum, jesteśmy na stacji benzynowej Orlen przy ulicy Krakowskiej, a tam znajdziemy m.in. Rewoltę, Pintę, Browar z Grodziska, Kingpina, Waszczuków, Doktora Bru i Fortunę. Także całkiem niezły już wybór. Także jeśli ktoś szuka kraftu, to warto zajść na Orlen. Pewnie nie tylko ten. Ja byłem na tym, potwierdziło się, krafty są. No i pora na klub programu, czyli najlepiej zaopatrzony sklep z piwem w Wieliczce. Przy stacji Wieliczka Park znajduje się Market Point, duży obiekt.
I dużo dobrego piwa, między innymi Pinta w kilku, a nawet kilkunastu odsłonach, Dr Brew, Lwówek, Perun, Ale Browar, oczywiście browar Staropolski. Znaleźć można także pojedyncze sztuki browaru Soli Piwko, browaru na Jurze, Wrężela i naprawdę dużej ilości przeróżnych lagerów. Jest tam naprawdę duża, obszerna półka z piwem i można naprawdę wybrać coś fajnego. Tak się to więc prezentuje w Wieliczce. Nie ma za co. Właśnie zaoszczędziliście 2 godziny szukania piwa w tym miasteczku. To tyle ode mnie. Do zobaczenia. Cześć.